Witajcie na moim kanale, z tej strony Gramze. Dzisiaj nagrywam ciekawostki o gekonach lamparcich, których y, może nie wiedzieliście. Więc y, najpierw zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Terrarium. Terrarium dla jednego osobnika gekona lamparciego powinno y, y, mieć sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści centymetrów, a już na, na dwa osobniki gdzieś z osiemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści. No, czym dalej, dalej, dalej. Y, ale nigdy, ale to nigdy nie trzymamy samicy, y, samca z, samica, z samicą. Samiec po prostu zamęczy samicę. No więc nie trzymamy razem samca i samicy. Jedynie jak chcecie, no to i ja nie ryzykuję. Wie, i więc można dać, jak ktoś chce, dwie samiczki i do tego jeden samiec, albo trzy samiczki, jeden samiec. Najlepszym sposobem, bo o tym wiem, trzymanie samiczek, tylko czasem mogą walczyć o swoje terytorium, więc no jak zobaczycie, że coś się dzieje u nich, że się coś tam gryzą, zaczepiają się, to oddzielcie. Jak nie macie żadnego terrarium wtedy, to kupcie po prostu plastikowe pudełko i tam trzymać, trzymajcie, a później może kupicie jakieś terrarium i to dobre terrarium. Ja na razie będę trzymać gekona w pudełku, bo raz na pół roku trzeba chodzić z gekonem na badanie kału. Nie będę wam mówił o badaniu kału, może już w następnym odcinku. Więc gekony lamparcie są miłe, zbytnio nie gryzą, nie gryzą. No jedynie jak włożysz palec do terrarium, no i będziesz udawać, że to jakieś jedzenie, to on może czasem cię hapsnąć, albo jak jest gekon na przykład zdenerwowany. No najlepiej jak kupujecie gekona, to najpierw, y, najpierw dajcie mu trochę wypocząć, a później spróbujcie włożyć rękę do niego, bo gekon na pewno będzie zestresowany i w jakiś sposób może y, y, kogoś zaatakować. Ym.
Najlepiej kupować z dobrych hodowli gekony, a nie od jakichś pseudohodowli, hodowców. Na przykład na O L X-ie lepiej nie kupować, bo okaże się, że gekon może przyjść jakiś, jak zamawiacie, może przyjść jakiś schorowany albo w ogóle coś innego. Ja swojego gekona będę kupował z jednej hodowli na Facebooku. No więc też możecie powiedzieć, że to też może być jakaś pseudohodowla, ale nie myślę, że to jest dobra hodowla. Dużo osób mi ją polecało. Tutaj Wam się wyświetla y, na ekranie, możecie tam wpaść na Facebooku. A my kończymy dzisiejszy odcinek. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie więcej takich odcinków o ciekawostkach o gekona, o gekonach, albo jak y, zrobić terrarium dla gekona lamparciego. Y, więc y, zostawcie lajka, a my widzimy się w następnym odcinku. To pa!